Cześć! 22 kwietnia w Chełmnie odbędzie się koncert charytatywny Budzimy Sandrę.
Zaprzyjaźniony z naszą szkołą raper, który również wystąpi na tym koncercie, Jasik, poprosił nas o wsparcie.
Zarówno przed, jak i w trakcie koncertu będą zbierane pieniądze.
Zbiórka odbędzie się również w naszym szkolnym sklepiku.
U dołu ekranu pojawia się numer konta, na który można wpłacać pieniądze.
Dziękujemy wszystkim za symboliczną złotówkę.
Serdecznie zapraszamy do wpłat.